Opowiedz mi bajkę o trzech świnkach.
Okej, dzisiaj opowiem bajkę o małej śwince o imieniu Mąka. Mąka mieszkała w wiosce Ziemniakach, gdzie każdy dom był zbudowany z świeżych ziemniaków, a trawa była zielona jak brokuł. Ona była inna niż inne świnki. Zamiast jeść ziemniaki, lubiła malować. Na swoim stole miał pudełko z barwami. Czerwona jak pomidor, niebieska jak niebo, żółta jak banan. Jeden dzień wioska została dotknięta tajemniczą chorobą. Wszystkie ziemniaki zaczęły czarnić i mięknąć. Starsi świnki płakały. Jak będziemy żyć bez domów? Mąka się zastanowiła i wzięła pędzel. Na każdym czarnym ziemniaku zaczęła malować kwiatek róży, słońce, gwiazdy. Gdy inni zobaczyli, zaskoczeni zapytali, to nic nie zmienia. Ale wtedy przybył stary mrówkojad, który mówił, twoje obrazy mają magiczną moc. Kolor przywraca zdrowie. I rzeczywiście, po kilku godzinach czerwony rózga zaczął rosnąć z ziemniaka, a żółte słońce rozgrzało je wewnątrz. Wkrótce wioska była wieder zielona, a domy błyszczały kolorami. Mąka stała się malarką wioski, a każdy dom miał teraz unikalny obraz. A moral? Czasem najprostsza umiejętność, jak malowanie, może być największym cudem, jeśli używasz jej z sercem.